Gdy wyzwanie rzuci los, to ty stań przed nim i walcz. Tam, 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 tam. Zobacz, jaką siłę moc masz w tym mieczu, walcz i dwa. Tam, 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 tam. Zbuduj tajemniczy mechanizm, odpal go i się ubierz w zbroję. A potem zabij tą hordę, bo wyzwanie rzuci los, los, los. Los rzuci wyzwanie tak, tak mocno jak to bomba, czyli tak, że polecisz bardzo dużo, bardzo długo w daleką podróż, ziom. A więc musisz walczyć z zombiakami, żeby wyzwanie zaliczone zostało, wyzwanie. Bo jak pokonasz tą hordę, będziesz już cały i zdrowy. Myślisz, że to koniec cały, ale nie, ale nie, bo nadal masz księżyc na niebie. A więc siema, siemanko, z tej strony tata_merc i dzisiaj robimy... I dzisiaj gramy znowu w tą piękną grę, na znowu tym pięknym świecie, gdzie znowu zbieramy diamenty. Od dzisiaj, słuchajcie, każdy odcinek z tego świata będzie zaczynał się jakąś dziwną piosenką, ok? Napiszcie w komentarzach. I widzowie, mam dla was konkurs do serduszkowania. Przypnę serduszko temu, kto wymyśli, kto wymyśli nazwę dla, nazwę dla naszej serii w Minecraft. Bez wyjątku! I jeszcze kto napisze, jeszcze przypnę serduszko temu, kto napisze, y, co, co się pojawia podczas kiedy jakaś większa, wielka gwiazda wybuchnie. Też przypnę wtedy serduszko. Ale mam nadzieję, że będziecie mieli bardzo dobrą, dobrą nazwę na serię. Liczę na to. Liczę na to. Dobra, mamy siedemnaście diaksów. No szału nie ma, ale może być. A ja znowu drewna nie mam.
Jak coś nauczyłem się tak wchodzić, patrzcie. Teraz zabieracie wodę i wylewacie wyżej. I zabieracie wodę, wylewacie wyżej. Zabieracie wodę, wylewacie wyżej. Zabieracie wodę, wylewacie wyżej. Ale spadłem. <laughs> Naprawdę tam jest szkielet? Zostaw mnie, panie szkielet. Okej. Okay. Alleluja. No wy... Weź to! O kurde! No nie mogę tej wody wziąć, zbugowała się po prostu. Okej. Może kiedyś mi się uda! Może nawalać! Zabrałem? Nie. A. Jest, dobra. Kurde. Nigdy więcej w takich miejscach. A w, w ogóle wiecie, jak na razie nazywa się serwer, na którym gram? Wy tak na serio? Wiecie, jak nazywa się serwer, na którym gram? Kurde! Jak ja nienawidzę szkieletów w tej grze! Gin! Dobrze. <laughs> To czekajcie, ja pójdę po drewno i zaraz wrócę, okej? Eee, poczekajcie chwilę. Dobra, siemanko widzowie, właśnie jestem po zbieraniu. Musiałem się jeszcze przespać, bo te wszystkie moby mnie, mi nie pozwalały wyjść. No po prostu, no po prostu. <coughs> Po prostu, po prostu, po prostu. Wszystko. Tu, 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 a ja to wiem. Jak coś wodą się tu nie dostałem, nie miałem szans. Mam przynajmniej tam trochę drewna, no wystarczy mi raczej. Powiększę sobie skrzynkę, aby to wszystko zmieścić. Teraz będę musiał znaleźć tą wodę. Ja jej nie zebrałem? Nie wiem, nie wiem.
Nie pamiętam, X D. Co mi nie jest potrzebne? Ziemia mi nie jest potrzebna. Bo ta tarcza zasłania mi połowę ekranu. Lecę! <laughs> Zawsze przyda się woda. Rewelacja na Bałtyku, lody, lody na patyku. Ym, teraz tak. Potrzebuję skrzynkę. Zagranit. Drewno jest naprawdę ważne, ale ważne jest chyba też miejsce, gdzie my je trzymamy. siedemnaście T N T to z tych wszystkich tych. Wiecie. Z czego tylko ja nie wiem, bo zapomniałem, jak to się nazywa. Yy, piramidek. To wszystko jest. Teraz tak. siedemnaście diaksów. Myślę, że dzisiaj poszukamy sobie trochę diaksów. Nie wiem, będziecie wiedzieli po tytule. Ale ja idę szukać diaksu na ra. Jestem na poziomie jedenastym. Skopię się gdzieś tu w bok. Diaksów, diaksów, kopu, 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 diaksy, kopu, kopu, diaksy. Potrzebuję dużo. Potrzebuję dużo diaksów, to naprawdę. Pam! Będzie ich dużo. Mhm. Mhm. Dobra. Mm. Mam więcej patyków niż węgla, to mi się podoba. To się życie nazywa. No i chyba nam raczej tyle patyków wystarczy. Tak przynajmniej, tak przynajmniej myślę. Mhm. Mhm. Dobra, już nie chcę mi się iść dalej, kopię tu. Dawaj mi diamenty. Dawaj mi te diaksy.
To jest taktyczka mi, mi pięćdziesiąt tysięcy miliardów I Q. Ja wam to mówię. Tak znajdę dia... To nie są diaksy! <laughs> Uwielbiam żelazo! Kocham żelazo! Znacie youtubera żelaznego? No normalnie on żelazo ceni jak żelazo. No. Ja też będę chyba żelazo cenił jak żelazo. Ale w bardziej dosłownej formie. <laughs> X D. Tu, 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 tu. I redstone mamy, mamy, in everyone. <laughs> Co? <laughs> Podskocz. I let's go dalej, let's go dalej, let's go dalej. Hmm, zostawcie subika i łapkę w górę. Proszę was, naprawdę. Nawet nie oszukujcie, no proszę. Tak szczerze, łapka w górę mniej ważna od subskrypcji. Musimy dobić trzydzieści subskrypcji. Widzowie, to nasz cel! Dobić trzydzieści subskrypcji. Będziemy mieli... Tylko naprawdę... Ach, w czasie, kiedy kopiemy... Naprawdę. Zostaw tego suba. Zostaw. Zostaw, proszę, no. Kocham żelazo, mówiłem to. No ale naprawdę, wiesz, że mi się zrobi smutno, jak nie zostawisz subskrypcji, ani łapki w górę. Możesz albo to, albo to, ale łapka w górę ci nic nie kosztuje, su- subskrypcja zresztą też. Zawsze potem możesz odsubskrybować, co nie? Żebranko pyly. Tu, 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 tu. Słyszę gdzieś lawę. Niucham. Gorąco się robi. Tu gdzieś jest lawa. O tak, czuję, czuję. Muszę nauczyć się śpiewać w ogóle. Albo tworzyć jakieś teksty, bo... No teraz to jest tak słabo.
Kur... Kilof mi się popsuł. Mam dziewiętnaście diamentów chyba z trzydziestu trzech. Dokładnie z trzydziestu pięciu, bo wszystko muszę deksowe zrobić. Kurde. Nie, miecza nie. No to już tylko trzydzieści... Ile? Pam, para, pam. trzydzieści trzy. Diaksiki trzydzieści trzy, diaksiki trzydzieści trzy, trzydzieści trzy. Z czego mam tylko dwadzieścia dwa. Z czego mam tylko... Ile? Chyba dziewiętnaście, nie? No dziewiętnaście. <laughs> Ale to już nieważne tam. Muszę sobie kilo, muszę sobie kilo <laughs> przetopić iks de, jak to brzmi. Podobno da się żelazne itemy przetopić. Ja totalnie nie wiem, co wtedy wychodzi. Przetopię sobie buty, bo mi niepotrzebne są. To co? Co? Mogę tyle podajników zrobić? Drugi piecyk leci. Poszedł. I przetapiamy. <laughs> Jak dostaniesz sztabkę żelaza... <laughs> Nie mów mi nawet, że... Aha! A! Nie, nie, ja nie mam pytań. <laughs> Naprawdę. Nie mam pytań. Co do tej gry, ta gra jest głupia, nielogiczna, po prostu... <laughs> Spaliłem sobie budki. Moje budki. Ryb. Ryb, budki. Nie, nie musicie pisać w komentarzach i tak wam to zadałem dwa wyzwania. Pamiętajcie, co się... Pamiętajcie, co powstaje podczas kiedy słońce wybuchnie i jak ma, jak ma nazywać się seria. Pamiętajcie i piszcie w to komentarzach. To w komentarzach. I czy lubicie elekcje? Nie no, żartuję. Nikt nie, nikt nie lubi elekcji. Elekcje H T F. Lekcja. Kopiemy! Dalej diamentów szukamy. Dzisiaj musimy ich wykopać co najmniej czterdzieści trzy. Żartuję, w życiu to ja nie wykopię. Nie no, kiedyś tam wykopię, no wiecie, jak to jest, nie? Dungeon na nie kuzdraj się. Zapytajcie, okej?
Pong, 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 pong. Pong, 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 pong. Pong, pong. Wracam do was, jak, jak coś znajdę, okej? Okej, no to na... Czek, no to magia montażu, uwaga! Pstryk! I pyk! Kolejne diamenty, dziękuję. Magia montażu, widzicie? Montaż to magia, magia montażu, montażo, montażowa magia montażu, magiowa. Co? Kopiemy dalej. Teraz znalazłem już ile? Cztery! Jeszcze jeden i będzie mnie na setestę. Na seta stać, iks de. Na seta, a ja jeszcze muszę wszystkie, <laughs> wszystkie inne itemy zrobić. A więc będę musiał jeszcze, nie wiem, z takie trzy razy znaleźć te diamenty. I pierwszy kilof poszedł. Bez przesady, ile te diamenty mo można kopać? No przecież no, wszystkie takie rzeczy to, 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 to się nie liczy, no. Jeszcze będę musiał i tak sobie jednego odstawić. Wszystko tylko... Dobra, jak coś to... Jak będę miał nederyt, to nie wiem, co pierwsze zrobić. Z diaksów zrobiłem mieczyk. Wiecie, zawsze jakiś tam protip. Mieczyki są O P. Przynajmniej na Bedrock Edition. Wiem, że na Java Edition to sikierki są O P. No ale my kopiemy. A tu na padzie kupiemy. Ja mam taką taktykę, że co ileś tam kratek sobie robię tak, o. Żelazo. Lubię żelazo, ale jaka jest szansa, że za nim będą znowu diaksy? Sprawdźmy. Okej. Okej, okej. Cyk, mamy. dwadzieścia jeden żelaza, to nam na jakieś pięćdziesiąt milionów kilofów starczy. Byczki. Bycz, bycz, bycz. Kładziesz i lecisz dalej. Lecisz przed siebie. O. Nie pytajcie, czemu obniżyłem, czemu obniżyłem poziom, okej? Kurde.
Ja nie mogę. Uwaga! Uwaga! <laughs> Łatwo. Aż mi się po prostu... Ja nie mogę! Jak ja nienawidzę gravlu w tej grze. O kurde. Co jest? Aha, ale jeszcze kolejne diaksy. Czasami warto jest się kopać na grawlu. Dziewięć diamentów. Cały, cała zbro-, zbrójka gotowa już z diaksów. Ty, ale bez jaj. O kur... kolejny gravel! Mm. Tym razem naprawdę mały ten gravel. No bez jaj! Aha, aha. Dobra, kopiemy dalej. Mogę teraz stwierdzić, czy warto to iść w tą stronę. Uwaga, uwaga, uwaga. Magiczne cięcie pstryczka! Magia pstryczka zawsze działa. Mm, sprawdźmy, ile diaksów jest. Dobra, dobra, dużo, dużo. Okej, jest ich osiem. No to co, byczki, wychodzimy i chyba to ten challenge, już dwa challenge za, za nami. Czy to znaczy, że już pewnie do kopalni nie będę musiał wracać? Chyba. Mm, ale sprawdźmy za to. Otóż... <laughs> Ten tata merc. Trochę długi tu tunel mamy wykopany tutaj, nie? Pum!
Dobra, lecimy, lecimy, let's go! Let's go! Pamiętajcie, musicie to napisać w komentarzach. Muszę kogoś zasur- zaserduszkować, proszę. Wiecie chyba co, no ale ostatni raz dla pewności się powtórzę. Co się stanie podczas kiedy wybuchnie słońce? I co się stanie... Y, jak ma nazywać się nasza seria z Minecrafta? Okej. Przepalaj to, a my już mamy, uwaga! BUM! trzydzieści cztery diamenty. Że helmet, klatka, poszły w ruch. Trochę muszę sobie kół oczyścić. Chyba kolejna skrzynka też pójdzie w ruch. Dobra. Kolejna skrzynka wchodzi w ruch. Pyk, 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 pyk. Spodnie i budki. Dobra. Set diaksowy jest. Patyków troszkę potrzebuję. Dobra, już wszystko przerobię. Co mi szkodzi, no? No nic mi nie szkodzi. No, po prostu będę miał. Kilof. Topór. Łopata. Najgorsza inwestycja w moim życiu, ale o to chodzi, żeby ukończyć ten challenge. No i challenge z diaksowymi itemami został właśnie zdiendowany. Mam the enda z tym challenge'em. To znaczy, że zostało mi jeszcze y, trzy challenges. Nie, cztery, cztery, cztery mi zostały, no. No tata_merc, ty chcesz mieć za mało challenge chyba. To jest naprawdę najmniej opłacalna rzecz, którą kiedykolwiek wziąłem. <laughs> Diaksowa motyka. Nie, nigdy więcej tego nie skraftuję.